Lubię moje życie banalne. Jest takie zwykłe, normalne. W, kucha- w kuchennej szafce stosik ściereczek. Wyżej w szufladzie komplet łyżeczek. W pokojach morelowe ściany, na podłogach dywany, a na nich pies i kotka. Czasami przychodzą tu dzieci. Ich śmiech daleko na łąki leci. Lubię wiersze w głowie schowane i te na papier przelane. Chodzić po polach i lesie, gdzie mnie pragnienie poniesie. W pachnących trawach się schować i to, co zachwyca, fotografować.
Ja w imieniu właścicieli bardzo serdecznie Państwa witam. Jest nam bardzo miło Państwa gościć, a przede wszystkim jest nam bardzo miło, że to właśnie u nas są wystawy FOTOOKO, które cieszą się ogromną popularnością. Goście bardzo chętnie oglądają, także bardzo, bardzo dziękujemy. Ja ze swojej strony chciałabym Państwa zabrać, pokazać Państwu filmik i przedstawić kilka zakamarków naszego hotelu. Także zapraszam do obejrzenia filmu.
Już teraz? Tak. Dobrze. No to zaczniemy od filmu. Krótko. E, może tak.
Krótko, a tekst na całą kartkę.
Ale dużymi literami. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o genezie nazwy FOTOOKO. To są moje przemyślenia, także to nie musicie się z tym zgadzać. Jednego z najstarszych klubów fotograficznych w Zielonej Górze. Powstał on w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i przez piętnaście lat działał jako klub fotograficzny Z U T W.
Skąd taki neologizm FOTOOKO? Żeby to wyjaśnić, musimy cofnąć się bardzo do bardzo dawnego okresu w dziejach, a mianowicie do Kambru. <laughs> Wtedy na Ziemi pojawiły się organizmy posługujące się wzrokiem. Historia fotografii rozpoczyna się z chwilą pojawienia się człowieka na Ziemi. Pierwszy taki aparat fotograficzny posiadał dwa obiektywy, czyli soczewki wokół, dwie matryce, czyli siatkówki i pamięć tutaj. Zapisywał on na swojej karcie pamięci obraz trójwymiarowy już wtedy. Po, po zapamiętaniu obrazu następowała jego obróbka. Pierwsze zdjęcia zostały utrwalone w ten sposób na ścianach jaskiń przy pomocy węgla. Były to obrazy dwa D. Gdy do obróbki zaczęto używać młotka i dłuta, powstały obrazy trzy D. Aparatem fotograficznym wtedy używanym i który do dziś spełnia funkcję utrwalania różnych obrazów, jest właśnie oko ludzkie.
O tyle jest fajna ta wystawa, że tu pokazuje nam rzeczywiście to, co nam w duszy, w duszy gra. Wystawy tematyczne, które organizujecie od czasu do czasu, zazwyczaj są to o czymś, opowieść o czymś konkretnym. A tego typu wystawa przekrojowa, gdzie nie było tematu głównego, jakby umotywowała Was przede wszystkim do tego, że daliście te fotografie, które Wam w duszy zagrały, które dla Was były w jakiś sposób bliskie i w jakiś sposób najważniejsze. Zdjęcia, które nierzadko nie mogły się pojawić na jakiejkolwiek innej wystawie, z tego względu, że one nie pasowały tudzież do tematu wystawy, tudzież do charakteru wystawy, a w tej wystawie, właśnie w takich wystawach przekrojowych, gdzie nie ma głównego tematu, takie zdjęcia jak najbardziej mogą zagrać właśnie tym, co nosimy naj, najczęściej w sobie i to, co chcemy pokazać, to, co dla nas było też ważne. Czasem były to ważne sprawy, te duże jakieś wydarzenia, tak jak tam się też można było zobaczyć i z teatrów ulicznych fotografii, a czasami te małe, te nasze życie codzienne, ale też nasz pejzaż przez okno, nasz jakiś widok, nasze zwierzątko. Rzeczy, które po prostu dla nas są w jakiś sposób ważne i ta fotografia jest w tym momencie dla nas ważna. I ona jest czasami ważniejsza od takich tematycznych, gdzie musimy zrobić fotografię, dlatego że byliśmy, że zobligowuje nas jakby organizator, że zobligowani jesteśmy tym, że byliśmy w jakimś miejscu i musimy dać fotografię. W tego typu wystawach my tak naprawdę nie musimy. My zazwyczaj chcemy. Chcemy pokazać to, co nam w duszy zagrało. I to chyba na tyle i wystarczy, na, jeżeli chodzi o to rozpoczęcie i moich tych parę zdań. A oczywiście gratuluję FOTOOKO dwudziestego roku rozpoczęcia cyklu wystaw i tak jak kiedyś zażartowałem, mam nadzieję, że na ten, przez ten okres dwudziestolecia, czyli ten, ten rok czasu obchodów dwudziestolecia, FOTOOKO pokaże dwadzieścia wystaw na dwudziestolecie.